Oczkowy czy nasadkowy?
Nasadkowy, poproszę pół cala.
I to jeszcze na pół cala w dodatku. 13 na pół cala. To może być ten.
Dziękuję.
Oczywiście trochę żartujemy sobie, natomiast Krzysiu zdejmuje osłony dolne, które zabezpieczają samochód. Dobieramy się po cichu, po kolei do wszystkiego. Oczywiście jak wyjmiemy pompę wody, termostat, to będąc już tam w komorze, to tam sobie zrobimy także wymianę świec, cewek, żeby także pod tym kątem silnik był już z głowy zrobiony tak, na ile można, żeby móc wjeżdżać na treningi. Kręćże pan. A ja nigdzie nie widzę,
No, to jest kran. Jest dobrze.
jedną dziurką czy wieloma?
Jest.
Jestem przygotowany, wiesz, na łapanie w każdej opcji.
To łap. Op.
Oczywiście miej pełną świadomość, że to będzie ściekało przez najbliższe 15 minut <laughs> w tym tempie. Chyba że jesteś w stanie nadgonić to tempo. Czekaj.
Dobra, to ja zaczynam rozcinać.
No i piękna scena. Oczywiście, niestety, co spłynęło, to spłynęło, ale trzeba otworzyć zbiorniczek, żeby mogła się dostać, znaczy, żeby powietrze mogło dojść do zbiorniczka, żeby płyn z powrotem mógł swobodnie płynąć. Więc musimy gdzieś <laughs> delikatnie namierzyć maskę, żeby nadal spróbować wam tego nie pokazać.
Uj, maska.
Ja będę zasłaniał, jakby coś, dobra? Ja tu zasłaniam i tego nie widać.
Maska.
Dobra, ciachamy, nie, bo i tak nie otworzy się. Zacieśniaj, zacieśniaj! Widzisz zbiorniczek?
Mam go.
Dosięgniesz?
No. Ty, to naprawdę utrudnia trochę tą mechanikę, wiesz?
<laughs> Ta folia?
Nie, <laughs> no tak.
O, o! Sezamie, otwórz się, aleluja, zobacz, co się dzieje.
Niebieski deszcz.
Dobrze, że niebieski, tyle ci powiem. Dobra. Tyle wystarczy, nie?
Orzeł wylądował.
Ważna rzecz jest jedna. Tak naprawdę wyjmiemy termostat, rozbierzemy sobie tutaj tą górę do wyjęcia termostatu, bo jednak wyjęcie pompy wody to jest bardzo duża rozbiórka i byście chyba zasnęli tam przed kamerami, czekając na tą akcję pod tytułem poczekaj, zaraz się rozkręci. Po prostu rozbierzemy górę, żeby pokazać wam, jak dojść do termostatu i zejdziemy sobie na dół, opowiemy wam, co będziemy rozbierać i tak dalej, bo kręcenie tych wszystkich śrubek to po prostu się zapłaczecie. Dawaj, Krzyś, jedziemy. Śrubokręt płaski, zdejmujemy najpierw dolot. Najważniejsza rzecz to obserwować, co można usunąć, żeby przestrzeń sobie zwiększyć. Tu oczywiście mamy jej dość dużo, bo silnik jest bardzo mocno cofnięty, ale mimo wszystko można sobie zrobić tego miejsca jeszcze więcej poprzez usunięcie właśnie, jak się da, rurek, które by nam przeszkadzały.
Jest widlasty.
Nie ma wody?
W dolocie nie ma wody i nie ma oleju.
Jest smalec.
Jest smar. Paski postrzępione, będą do wymiany. Widać to. A ty spryciarzu. Na takiej nasadce.
<laughs> Trzeba oszczędzać nadgarstki.
Oczywiście jedna ważna <laughs> informacja. Do odkręcania takich śrubek fajna rzecz. Jednak jak będziecie przykręcali, to kluczem, grzechoteczką, żeby mieć lepsze wyczucie. Dobra, Krzyniu, dawaj. Wypnij sobie termostacik.
Plum.
O, jednak zanim siedziała woda, bo się nie otworzył.
Ojej.
No dobra.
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 No, w miarę czysto.
Termostat to takie bardzo proste urządzonko, które wraz ze wzrostem temperatury sprężyna otwiera i zamyka przepływ. I to wszystko. I płynie sobie płyn na małym obiegu albo na dużym obiegu. Musimy rozebrać wszystko. Kółko, kółko, oba paski. Paski i tak pójdą do wymiany, bo paski są bardzo mocno popękane i zniszczone. I wtedy jak tam będziemy na dole walczyć z tym, to będziemy mogli Wam pokazać, jak to wszystko wygląda. Nowa uszczeleczka oczywiście i nowy termostacik. I tak naprawdę po wymianie tego, a druga idzie pod mały obieg.
I druga uszczeleczka. Druga uszczeleczka idzie pod drugi króciec, proszę.
Więc wymieniamy sobie termostat i lecimy dalej z robotą, jak porozbieramy wszystko dookoła. <laughs> Ten silnik siedzi tam naprawdę bardzo głęboko i dostęp jest ograniczony.
No właśnie.
Jak sobie przemierzę swoją rękę versus ręka Krzysia, to jego jest dłuższa, dlatego on będzie to kręcił. Zostawiam Was w jego opiekuńczych rękach. Niech Krzysiu świecę wykręca, pokażę Wam co i jak. A ja idę kminić jedną bardzo ważną rzecz, kolorystykę pojazdu.
No i co, sam sobie muszę po narzędzia łazić. Tak. 8. Na razie starczy. Tak naprawdę nikt nie wie, jak długo te świece tam siedzą. Także dla pewności, spokoju ducha i dla zasady trzeba je wymienić. Drugi cylinder. Zawsze warto poukładać sobie wyciągane części tak, żeby wróciły na swoje pierwotne miejsce. Jedynka, dwójka. Z racji tego, że świece są głęboko schowane w głowicach, potrzebujemy specjalnego klucza z gumeczką, która złapie nam końcówkę świecy i pozwoli wyciągnąć ją z głowicy. I pyk. Piękna świeca. No, troszkę przykorodowana, ale po jej kolorze i stanie można powiedzieć, że silnik pracował na całkiem dobrze dobranej mieszance. No i powiem szczerze, ta strona wygląda dużo lepiej.